Sylwia Kuchnowska. Jestem wierzbą. Gościnną i cichą, zielonymi listkami pieszczę bujność traw. Gałęziami rysuję wzory, gdy przy brzegu przychylnej rzeki. Gdy skwar doskwiera, służę chłodnym cieniem. Gdy deszcz pada, chronię przed natarczywością kropel. Przysiądź pod moją koronę i odpocznij, wędrowcze. Opowiem ci o ptakach, które szybują wśród białych obłoków i wiją gniazda na moich koronach. O śpiewnym rytmie płynącej rzeki, gdy wiatr jej burzy fale. Wsłuchaj się w szepty tataraku tam, gdzie leciutko trzcina tańczy. Przymknij oczy i poczuj wreszcie, jak świat spokojem nas raczy. Jesteś okruchem wszechświata, pomogę ci się z nim złączyć. Tylko na chwilę usiądź przy mnie.